Witam wszystkich. Kolejny wypadzik do lasu. Nie jestem sam. Znowu jestem z Luncią. No i mamy chyba siódmy dołeczek. I jest fancik, jest chyba monetka. Zobaczcie. Jest tu Luncia, o. Siedzi i pilnuje, i nasłuchuje, co w lesie piszcze. A tutaj już mamy dołeczek, żeśmy wykopali. I tu leży i trafiła nam się monetka. Co to za monetka? Już sprawdzamy. Ale leciutka. Z PRL-u? Tak, 10 groszy z PRL-u. Tak, 10 groszy mamy. Na datę będzie widać chociaż. Ale super. Na samym wejściu siódmy dołeczek i monetka. O, ja tutaj nie widzę. 1900, ale który to nie wiem. Nie widzę. Zaraz trochę. Może naplujemy. Będzie lepiej widać. Się przemyje. Trochę naplulim. To może będzie widać, bo wody zbiorniczkiem nie mamy. 61. No to jest. Pierwsza monetka dzisiaj nasza z PRL-u, 10 groszy. Lecimy dalej, do następnego dołeczka. Jest kolejny dołeczek. Jest kolejny fancik. Tutaj leży. Chyba znowu monetka. Ale jaka jeszcze nie wiem. Już bierzemy. Tak mi się wydaje, że monetka. Coś tu widać? Coś tu na niej jest. Ale co to za monetka, to nie wiem. Mimo że przebija. To by było coś ciekawszego. A z drugiej strony coś jest, ale co to nie wiadomo. Czekajcie, troszeczkę przeczyszczę. Może będzie coś trochę widać, nie wiem. Zaraz wracam. No już jestem z powrotem, próbowałem troszkę podczyścić, ale to chyba nie za bardzo się udało. Nic tu nie widzę. Coś starego musi być chyba.
Nie wiem, czy tu coś zobaczycie w ogóle na tym. Chyba że może po wyczyszczeniu w domu się wyczyści, to może coś będzie widać co z tego, co to jest. A, już 5 groszy chyba. Tak, to chyba pięciogroszówka jest, ta. No teraz już zobaczyłem to. Z tej to już nie widać. Może jakby podczyścił trochę, to może coś tam się zobaczy, jakąś datę albo coś. Bo tak to lipa. No dobra, to mamy pięciogroszówkę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, pięciogroszówka chyba. No dobra, mamy drugą monetkę. Lecimy do następnego dołeczka. <laughs> I kolejny dołeczek. Jest kolejny fancik. Tu z dołeczka nam wyskoczył. I leży tutaj. Wyszedł nam pierścionek z oczkiem. Mamy pierścionek, kolejny. <laughs> Drugi pierścionek z tego samego miejsca co ostatnio. W poprzednim odcinku byliśmy. 26 odcinka byliśmy tu, teraz 27. I w 27 wyszedł pierścionek. Kurna. Próbowałem podczyścić i się złamał. Ja cię nie mogę, no. Tak to jest, jak się robi jedną ręką. No i teraz już. A to ani złoto, ani srebro chyba nie jest. Nie, tak dobrze nie widać. No to zwykły chyba. A może i sreberko było, no. Ja tutaj nie widzę tego. Coś tutaj jest, ale co? No i drugi kawałeczek odpadł, no. Cały fancior był. Się podczyści trochę w domu, może chyba się nie połamie dalej. No tak to jest. Jak się jedną ręką robi wszystko. No dobra, wpadł nam pierścioneczek. Kolejny. I z oczkiem. To lecimy do następnego dołeczka.
Kolejny dołeczek. I jest po dłuższych poszukiwaniach w końcu trafiliśmy. Chyba jest monetka. Trochę się nakopaliśmy od ostatniego momentu. I mamy monetkę. Tylko jaka? Jeszcze nie wiemy. Zaraz się dowiemy. Dwie kopiejki. Ruskie. Ruskie tu byli. I zgubili dwie kopiejki. Z 1870, ale który to nie widzę. 1870, wiem, piąty czy coś. Zaraz troszkę podczyszczę, zaraz wracam. No już jestem z powrotem. Trochę podczyściłem. I tu może będzie lepiej datę widać teraz. Gdzie ona jest? 1875, dwie kopiejki. Dobra, jest kolejna monetka. Mordę cieszę. <laughs> Do następnego dołeczka. Nie luncia? Do następnego dołeczka. Jest kolejna monetka. I pierścioneczek też. Kolejny dołeczek. I kolejny fancik tutaj leży. Trafiliśmy kłódkę. Jakąś starą. Ale bez kluczyka. No co, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. I kolejny fancik leży tutaj. Taki fancik nam wpadł. Ale co to jest? Od maszyny jakiejś czy od czego? Od jakiejś maszyny pewnie. Coś gwintowane. Ale od jakiej i co to jest? Nie wiem. No dobra, lecimy do następnego dołeczka. <laughs> Szukać dalej monetek, skarbów, nie luncia? Jest kolejny dołeczek. Jest kolejny fancik, taki nam tutaj wyszedł. Z takim oznaczeniem jakieś takie pokryweczka od czegoś. Ale od czego to nie wiem. To niżej może będzie lepiej widać. Co to za pokryweczka, od czego to? LSS.
To nie wiem, od czego to mogło być. Dobra, lecimy dalej do następnego dołeczka. No a w międzyczasie to jeszcze tyle nazbierałem, żeby nie było, że ja same monetki, pierścionki tylko znajduję. Ale poza tym, zanim coś znajdę, no to kupę nazbieram śmieci jeszcze, kapsli i wszystkiego. <laughs> Tak, żeby nie było, że same monetki mi na filmie wychodzą, <laughs> które pokazuję, bo tego to nie pokazuję wam, bo by baterii mi nie starczyło, <laughs> żeby film nagrać. No to tak, że nie tylko same monetki mi wychodzą na filmach, ale przed monetkami kupę śmieci jeszcze jest i w międzyczasie. To na razie, lecimy dalej do następnego dołeczka. <laughs> Kolejny dołeczek i kolejny fancik. No i luncia. I mamy chyba monetkę. Gdzieś ona tu gdzieś leżała, ale teraz gdzie leży to... I Holender, nie wiem teraz gdzie ona leży. Ale zaraz ją poszukamy. Jest, leży tutaj monetka. Już ją bierzemy. Ile to będzie? I co to będzie? Polskie? Tak. 2 złote PRL. <laughs> 2 złote z PRL-u mamy. A się ładnie świeci. Który? 87. No to mamy 2 zeta. Dobra, lecimy do następnego dołeczka. <laughs> Deszcz pada. Nie fajnie się chodzi, no ale dzień trzeba zaliczyć. Lecimy dalej. Czego się nie robi dla poszukiwań. <laughs> Jest kolejny dołeczek i kolejny fancik. Jakiś uchwyt od gara mosiężny nam wpadł. Z mosiądzu jakiś chyba kawałek. Element nam wpadł. Od gara, od kociołka, czy od czego, czy od skrzyneczki może jakiejś. Nie wiem. No co, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. I kolejny fancik. I jak zwykle Luncia musiała mi usiąść znowu. I to wpadła chyba jakaś monetka. A, leży tutaj. <laughs> O, jeszcze zakopała. Taka coś malutkiego, ale to chyba monetka malutka.
Taka manieńka. A, jeden grosz. Międzywojenny chyba. Tak, jeden grosz nam wpadł. Taki malutki, jeden grosik. A z drugiej będzie coś widać? Ej, nie widać. Spróbuję trochę podczyścić. Może się coś uda zobaczyć. Zaraz wracam. Już jestem z powrotem. Trochę udało się podczyścić. Ale stan monetki jest bardzo ładny. No kurczę. Znowu z tą ostrością. Nie wiem, czy to dobrze widać. Może boczkiem trochę. Jeden grosik. No może będzie datę widać. Albo nie. No jakaś data jest tam. 1946 chyba, tak? Nie widzę. No telefon jeszcze mi kropki na telefonie zapadał deszcz i nie mogę dojrzeć. 1949. No chyba tak. Chyba dobrze teraz dojrzałem. Dobra, jest kolejna monetka. Jeden grosik. Do następnego dołeczka. Kolejny fancik. I fajny gadżecik. Jaki fajny kapstelek trafiłem. No takiego nie widziałem. Jakiś strażak, czy kto to gra na trąbce. <laughs> Ciekawy kapstelek, fajny. <laughs> Dobra, lecimy do następnego dołeczka. <laughs> Kapstelek fajny się trafił. <laughs> No i mamy kolejny fancik. Wyszedłem z lasku troszkę na łąkę. I mamy fancik. Tego się nie spodziewałem. Zobaczcie sami. Zegarek. Nie uciekaj. Tak, obramówka od zegarka chyba. Bo środka to chyba już nie ma. Coś tu jest.
Dajcie chwilę, podczyszczę troszeczkę, bo coś tu odpada. Tak, tyle z zegarka zostało. Zaraz podczyszczę troszeczkę i wracam. Już jestem z powrotem, już podczyściłem troszeczkę i to wygląda tak. Tyle zostało z zegarka. Szkoda, że nie cały był. Rozbebeszony cały zegareczek. Ciekawe, z jakiego materiału to jest. No waga to w miarę leciutki jest. Ze srebra to chyba nie jest zrobiony. Raczej nie. <laughs> No dobra, mamy zegareczek. Lecimy dalej, do następnego dołeczka. <laughs> I kolejny dołeczek, i kolejny fancik. Jest monetka. Tutaj leży. Jest monetka kolejna. <laughs> A się człowiekowi serce cieszy, jak znajduje monetki. Oj, to chyba z żarta już. Zżarło ją. Jeden grosz międzywojenny. Jest data, ale czy ją doczytamy? 1938, jak się nie mylę, bo dobrze nie widzę. 1938 chyba. Chyba tak. Ile to jest? 1 czy 2 grosze? Chyba jeden. Tak, jeden grosz. To lecimy dalej. Mamy kolejną monetkę. Do następnego dołeczka. <laughs> Kolejny dołeczek. <laughs> Jest kolejny fancik elegancki. Zobaczcie. <laughs> Nie wiem, czy dobrze to będzie widać. Ekstra żytnia. 40%. Producent Poland. Polska. Jest flaszeczka. Polmosik.
0,75 litra. I się uchowała jeszcze flaszeczka, no. Ładna flaszeczka. W środku trawka rośnie. Dobra, <laughs> lecimy dalej do następnego dołeczka. <laughs> Szkoda, że nie pełna. <laughs> I jest kolejny dołeczek. I kolejny fancik. Taka oto blaszka nam się trafiła. Nie wiem, co to za blaszka, do czego to służyła. Kawałek takiej blaszki z napisem. Ale ja tutaj nie widzę i nie przeczytam tego, co to jest. Nie wiem, nie wiem. Nie przeczytam tego, bo nie widzę. A z drugiej strony na tej blaszce jest coś takiego. Nie wiem, co to może być. Może ktoś z was będzie wiedział. Nie wiem, te inicjały jakieś, co to jest? Nie wiem. Myślałem, że to zwykły śmieć, kawałek blaszki. Że miałem to wypierdzielić. A tu proszę, jaka niespodzianka. Dobra, lecimy dalej do następnego dołeczka. Jest kolejny fancik. Deszcz pada. W lesie ciemno, ciemno się zrobiło, kompletnie nic nie widać. Telefon to rozjaśnia. <laughs> W telefonie to jest rozjaśnione. Niby widno w lesie, a w rzeczywistości już ciemnawo jest. Nie, Luncia? Tak, do domu już poszło, tak, skóra ci zmokła już, no. <laughs> Dobra, lecimy dalej do następnego dołeczka. Kolejny fancik. Kolejny dołeczek. Leży tutaj. Wpadł nam jaki taki duży trybik. No, sporawy taki trybik. Na pewno nie od tego zegarka chyba co znaleźliśmy. <laughs> Bo to całkiem gdzie indziej jest. Ale wielki, wielki trybik. Dobra, lecimy dalej do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. Kolejny fancik. Tu z dołeczka leży tutaj. Element od widelca albo od łyżki kawałek wpadł. Czy ja tu niżej może będzie lepiej widać, bo już też ciemno się zrobiło, już ostrości nie widać. Już nie łapie.
Nie wiem, czy tu coś będzie na niej cokolwiek widać. A tutaj chyba nic nie widać na niej. A może coś jest, tylko już tak ciemno, że telefon już nie zbiera. Dobra, wpadł kawałek łyżki albo widelca. Dobra, mosiężna chyba jakaś, czy miedziana. Dobra. No co, lecimy dalej. Co, z daleka będzie widać? O, coś tu teraz złapało troszkę lepiej. No i znowu uciekło. Dobra, telefon już nie zbiera, to nie widać. Nic nie widać na niej. Dobra, lecimy dalej, do następnego dołeczka. Może jeszcze będzie, bo już ciemno. 5. godzina już. Jest kolejny dołeczek. Już jesteśmy prawie że przy autku. Wyszliśmy z lasu. I trafiła nam się jeszcze monetka na koniec. Leży tutaj. Chyba monetka. Przynajmniej tak mi się wydaje. Monetka. Jakaś wypukła. 5 czegoś tam. Ale czego to nie wiem. Jakiś piątak. No to strasznie leciutkie to jest. Żeby się nie okazało, że to jeszcze sreberko. Czekajcie, troszeczkę przeczyszczę, zobaczymy, co to jest. I przy samym autku jeszcze jeden dołeczek kopnęliśmy. I wyskoczyła nam monetka. Nie wiem, czy to będzie widać coś. Nie wiem, co to za monetka. 1 grosz chyba, tak. Międzywojenne. 1 grosik. Tak, 1 grosik międzywojenny. A tu jakbyśmy tak bardziej... Będzie widać datę? Jakbyśmy go przytarli trochę? Chyba już nie. Za słabe światło, nie chcę złapać już.
Nie, już nie zapię. Dobra, mamy jeszcze jeden grosik wpadł nam. Przy samym samochodziku. No dobra, jeszcze zerknę, może coś wpadnie jeszcze. A jak nie, to do następnego dołeczka. <laughs> Pies zmęczony już leży. Już by do samochodziku wskoczył najchętniej. Deszcz pada. Jeszcze trochę musi wytrzymać chwilę.